Hejka wszystkim, właśnie zrobiłam nową stajnię. Będzie albo dla czempionów, albo normalna, albo nie wiem co to będzie. Ma tylko cztery boksy. Na razie, no niestety już tak chyba zostanie. Takie drzwi. Tutaj się takim otwiera. Ma taką zerwaną naklejkę, więc to nie wygląda, ale potem to zerwę albo coś tu przykleję. Przyklejemy coś. Taka nalepka. Dobra, no mniejsza o to, mniejsza z tym. I tak mamy w każdym box, każdy box jest otwierany i zamykany przez wysunięcie takiej oto, takiego oto patyczka. To jest akurat zrobione z dwóch części te wszystkie. I mieszczą się w każdym boksie też trociny. Więc tak. Dam parę lat na zrobienie boksu w następnym odcinku, na zrobienie tego wszystkiego i w ogóle. Ale to powiem no to w następnym odcinku. Mam też trociny przyklejone. No i to tak wygląda. Cztery boksy. Cztery. Tu jest jeden boks, drugi boks, trzeci i czwarty. Nie, czekajcie, ile ja mam tych boksów? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, cztery. Ten jest taki chyba największy. No i tak, ten właśnie w tym największym ma takie okienko. Takie, tutaj sobie na przykład z tej koni może wystawić głowę. Już nie chcę mi się iść po konia, ale dobra. To do zobaczenia w następnym filmiku. I siemanko.